Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest 89. odcinek z cyklu Pograjmy w The Elder Scrolls 5 Skyrim. No cóż, cały czas jestem w podziemiach Alftund krasnoludzkich. Oho. A tu krasnoludzka sfera parowa zaraz będzie mnie atakowała. Już tu pewnie jedzie. Ale... O kurde, strzela! To strzela! No i jestem w tych ruinach Alftund. I cały czas poszukuję tutaj... O, jedzie, dobra. Sama tego chciałaś. Sama tego chciałaś, słuchaj. Kupo złomu. Krasnoludzki bełt. No i oczywiście, że go wezmę. Falmerska dźwignia. Nie no, tych gadżetów. O kurde, jeszcze Falmer mi tu się... Falmer trafił. Rom Falmera. Okej. Dobra. I to do tego przyczajony, to jakiś taki, kurde, straszniejszy ten Falmer. Dobra, tam jest jakaś dźwignia. Aha, no i <laughs> penetruję w poszukiwaniu zwoju dla smoka Paarthurnaxa. Oj, co ja mam z tym zrobić? Coś tu mnie atakuje? Jasne. Se pociągnę, a co? O kurde, walnąłem w te drzwi. To to, kolejny Falmer. Też przyczajony? A jakże? Przestań się wydzierać, chłopie, bo już mi harczał. Co ty, kurde, gruźlicę masz?
O, może ja bym się uleczył. Hops, uleczenie. No, hops. Pyk, dobra, uleczenie. Tarcza. I śmigam. Co to w ogóle za meduzy tutaj są? Wow. Fajnie to wygląda, naprawdę mi się podoba. Jakiś taki nieboskłon tutaj. Super te świecidełka są. Ja powinienem iść gdzieś tutaj, tutaj, gdzie ja powinienem iść? W ogóle jakieś takie podziemne, potężne. Co tu się w ogóle dzieje? Ja się tu zgubię. Laboratorium polowe Sinderiona. Kiczort. Co on tu w ogóle miał? O, powrót do korzeni rozpoczęte. Znajdź więcej informacji o Torba aptekarza. Lśniąco, facet ma tu fajnych gadżetów trochę. O kurde, klejnoty. Och, mam zbyt duże obciążenie, żeby biec. Czegoś muszę się pozbyć. Wobec tego. Okej. Przedmioty. O, wszystkie. Przeczytamy to. Domowe ognisko, księga 9. No, przywołanie wzrasta. Spoko, chcecie przeczytać, to wam przerzucam. Tak szybciutko oczywiście. Nie za szybko? Dajecie radę? Kurde, długa książka. Fiu, fiu, ktoś się rozpisał. Dobra. Oczywiście upuszczę ją. Jeszcze mam zbyt duże obciążenie, no no. Ochot, strój, mikstury. O, spojrzę w te różne. Ametysty, ametysty bez skazy. Czarny, drobny klejnot duszy. Granat, granat, gwiazda Azury. Tego oczywiście nie wyrzucę. Kula harmonii.
Tych klejnotów duszy ile mam? Jeja! Rdzeń energetyczny Centuriona. Tak na dobrą sprawę to to jest mi do niczego niepotrzebne. Poszło. Co my tu mamy? O, kufer. Złoto. O, mikstura magii jeszcze była. Oczywiście zabiorę. Ubiór. Co on tu jeszcze miał? No już tu biedak skonał. Zabit, przeszyty strzałami i to krasnoludzkimi. Albo Sinderion. Przeszukamy Sinderiona. O, dziennik polowy Sinderiona. No i oczywiście poczytamy sobie ten przedmiot księgi. Dziennik polowy Sinderiona. O kurczę, zbierz szkarłatny w okolicach Czarnej Przystani. No nieźle. 30 korzeni czarnego nitru, znaczy tego szkarłatnego nitru muszę znaleźć. Dobra, spoko. Co tu jeszcze jest ciekawego? Plecak. Nie no, tego nie będę brał, mało wartościowe. Co tu jeszcze ma ciekawego? Tu chyba holika, co to jest? Nie, to mnie w ogóle nie interesuje. A, dobra, biegnę stąd, biegnę, biegnę. Czarna Przystań, wracam do Czarnej Przystani. Widzę, że można to całymi latami eksplorować tą Czarną Przystań. No cóż, ja muszę tu zejść w dół wobec tego, no to schodzę. Pięknie to wszystko się prezentuje. Tam są falmerzy. O kurde. O, strzela do mnie. O kurde, co to? Chorus łowca. Zatruł mnie czymś. Ja się zapatrzyłem na tych falmerów. Gdzie ten chorus łowca? Ostry jest zawodnik. Czymś podtruwa. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chodź no tutaj. Dobra. Zwalczony. Leczenie. Lecz się sam, lekarzu. Przywracanie wzrasta. Kurde, on mnie tu będzie napierdzielał. Ja muszę się tu gdzieś schować. Już widzę czarny korzeń, już szkarłatny korzeń nitru widzę. Zeszliby jak tacy odważni są, no nie? A nie gdzieś strzelają. Dobra. Chodź tu, ćwoku.
Albo ja do ciebie tam pójdę, jeszcze lepiej. Oj kurde, strzela zdrowo. No i chyba będziesz już mój. Naprawdę mnie zdenerwowałeś? No jasne, że będziesz mój. Jeszcze zabiorę twoją duszę. Chodźcie tutaj, falmerzy. Falmerskie pomioty. O, gdzie ty jesteś? Witam. Witam. Falmer ma duszę? Co to, Falmer nie ma duszy? To witam Falmera. Zakląłem go. Ma duszę jednak Falmer. No i o to szło. Gdzie jest ten strzelający z łuku? Jesteś. To jest twój ostatni strzał, rozumiesz? No i o to szło. Jego dusza również została wchłonięta. Kufer. O kurde, szklany topór wojenny. Ale ciężar ma niemożebny. Fuh. Co by tu wyrzucić? Broń. Brzytwa Merunesa, elfi łuk, elfa strzała, falmerska strzała, kostur wiedzy tajemnej. Kurde, jego wartość jest niesamowita. Krasnoludki, orkowa strzała, szklany topór wojenny, zguba smoków. Nie, dobra, wywalam ten szklany topór wojenny. Ze strojów coś mogę wyrzucić, coś co waży. Fragment amuletu.
Może z ksiąg coś bym wywalił. Dziennik Kodlaka. Tak naprawdę to już mi jest do niczego niepotrzebne. Dziennik rybaka. Zaklinanie, okej. Dobra. To mogę też wyrzucić. Spoko, no już jestem lżejszy. A teraz jeszcze łyknę sobie miksturkę jedną. Mikstura magii. No oczywiście, że sobie łyknę. Dobra, przywrócona magia została. Tutaj ten falmerski podmiot leży. Nieżywy. A ja cały czas idę penetrować tą czarną przystań. Kieruję się na znacznik oczywiście. Rozległa ta lokacja, doprawdy. Potęga. Świetne są te meduzy, no po prostu jest to fantastycznie zrobione. Kolejne falmerskie pomioty widzę. Chyba się do nich przejdę. Albo ja ich, albo oni mnie. O, witam. Co ty z swoim scyzoryczkiem chciałeś mi jakąkolwiek krzywdę zrobić? Jeszcze złoto ci zabiorę oprócz duszy. A i falmerską strzałę, bo nic nie waży. Czy jest też jakiś falmer cwaniak?
Fajna ta lokacja jest bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Chłops! Czyżby... Co tam jest w ogóle? Zajrzę tam. Katakumby Milczącego Miasta. Kurde, jaka to jest po prostu lokacja w lokacji. Coś mnie atakuje? Słyszę coś, a nie widzę. No, a tam falmerski podmiot. Pójdę może tam, zobaczę, co tam się dzieje. Ich strzały na razie mnie nie dosięgają po prostu, mają zbyt słaby zasięg. Wow. No. Chłopcy radarowcy.
Uwielbiam dobrą walkę!
Kto to? Sługa Falmerów.
Że mnie pokona.
Co? Już? Nie zdążyłem duszy. O, witam. Oj, z tej nie zdążyłem. Słabe te sługi Falmerów. Ale bogate. Kurczę, patrzcie na to. Coś niesamowitego. Piękne to jest naprawdę.
Pokażę ci prawdziwą walkę.
Witam.
To wszystko.
To jest sługa Falmerów ork. Regeneruj się, magio, proszę cię. A, wzmocnij sobie pancerz. Ładuj mnie. Ładuj, tak. Brakuje mi magii. A ja potrzebuję twej duszy. Oj, Falmer jest też.
Dwaj falmerzy. Jeden skonał, teraz ten skonał. O, dostał po nodze. Okej. Jest korzeń. Szkarłatny korzeń nitru znaleziony. Fiu, fiu. Nie powiem, zrobiłem tu pogrom. Coś jest ciekawego? Nie. Jakiś taki zaułek. Bardzo ciekawie się to prezentuje. Oho, gigant. To jest po prostu kraina w krainie. Skyrim. Podziemne miasto krasnoludów. Nie sądziłem, że to będzie taka potęga, rzeka. No nie no, świetnie to wygląda. Jest ta falmerska hołota. Nie zakląłem gościa. No, a wyeksterminowałem go. Sole pustki oczywiście, złoto i falmerska strzała. Kurde, co tu jest? Komnata debat, wejdę tam. Zobaczę, co w tej komnacie debat. Kurde.
Mam cię! Nie trzeba było tu przyłazić.
O, Khajiit sługa. Muszę ich niestety stopniowo i po kolei systematycznie Łącznie z tym, że będę musiał wyeksterminować tego Falmera. No właśnie. Przeszukam tych falmerskich sługusów. Bo oczywiście są przy kasie. Dobra. Były jakieś falmerskie mechanizmy. Z powrotem wychodzę do czarnej przystani. Tu już tych falmerów pogromiłem. Gdzież to ja muszę się udać? Ops. Jest tak rozległe, że tu można się po prostu zagubić. Czy to by było tutaj? Może. Może. O kurde. Co to jest? Winda. Gdzie ja tą windą się wydostanę? Co to w ogóle jest? Kurde. Ci Dwemerowie to mieli odjazdowe pomysły, nie powiem, żeby nie. Znalazłem się tu pod jakimiś schodami, jakimś wejściem. Nie, no to tylko chore umysły z Becedy mogły tą lokację wymyśleć. Doprawdy. To jest tak potężne, tak rozległe, że to... O! Ja pierdziu. No, gigantyczna sprawa.
Jest leksykon. Co ja muszę tu zrobić jeszcze? Drzwi. O kurczę, coś tam muszę umieścić. Ale jak to zrobić? To muszę pokombinować. Pusty leksykon dodano. Przycisk. Co ja muszę z tym zrobić? Tu jest jakiś rysunek. Fuck. Dobra. Słuchajcie, to może tak. Pusty leksykon jeszcze, piedestał na leksykon. Pusty leksykon z powrotem lecimy z tym leksykonem. Dobra, słuchajcie, to ja tutaj do tego piedestału się dostałem na leksykon. Jestem tutaj w tej komnacie, gdzie ten leksykon powinienem zapisać. No i cóż, na razie wam pożegnam, a w przyszłym odcinku pokombinujemy, jak ustawić tą maszynerię, żeby było dobrze. A na razie dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć i czołem!